Cześć, z tej strony K&K Wilqu. Witam w kolejnym odcinku z serii Pure Farming. W tym odcineczku czym się zajmiemy? Nie zdradzę wam na starcie. To po prostu nie zdradzę. Tutaj mam zasiane pole, bo już nie pamiętam. Nawodnienie, siew, tak, jest zasiane. Pytanie, czy tamto pole mi rośnie, czy już mi urosło, czy w ogóle mam tam zrobić orkę. Bo tak szczerze nie pamiętam już. Tak. Nie mam jakiejś długiej przerwy od grania w Pure Farming, a już nie pamiętam, co robiłam. Taką mam superancką pamięć. Nie no, mam lepszą, ale w drzewo wjeżdżam. O, już mogę zbierać. Nieźle. Nie rozumiem, dlaczego to pole ma większe nawodnienie niż tamto. Nie ogarniam tego. No, wracając do mojej pamięci, to mam dość dobrą pamięć, ale po prostu zależy z jaką rzeczą, bo do Pure Farming nie mam pamięci w ogóle, ale jak sobie gram tam dla przykładu na jakimś moim świecie survival w Minecrafcie, to już pamiętam, co robiłam. Albo 7 Days to Die, no to pamiętam. O, siadłam. Jak zwykle wchodzę w palety wysiadając. W ogóle ładne palety, chciałabym takie mieć. Bardzo. Potrzebuję was. Dajcie mi. Chętnie bym włożyła rękę do monitora i je wyciągnęła, ale podejrzewam, żeby mi przez monitor się nie zmieściły. Albo monitora nie mam jakiegoś ogromnego. Bo po co mi duży monitor, jak przed nim siedzę? To do salonu duży jest potrzebny. To co, trzeba pojechać zebrać tamto pole. No i jeżeli chodzi o moje wrzucanie, to ja wrzucam co 3 dni odcinki. 3 dni nie ma odcinku i później jest. Ale może po prostu będzie tak, że wrzucam dwa odcinki z tej serii na kanał. I mam plan, żeby zacząć też nową serię, bo mam tą serię Survival z wersji 1.2.6, ale to jest na alfie. I nie wiem, czy nie zacząć nagrywać drugiej serii z Minecraftem, tylko że na wersji 1.12.2, bo tam mam swój świat survival, który mi się bardzo podoba. Jeżeli ktoś zna roxmb, to pewnie kojarzy jego serię MEA się nazywał, Minecraft Extreme Adventures. Adventures, no jakoś tak to się wymawia. Nie umiem za dobrze angielskiego.
No i on tam budował ogromne budowle. I ja na tym Minecrafcie, na tym moim świecie na 1.12.2 chcę osiągnąć to, co roxmb w serii Mea. Po prostu chcę też budować takie budowle, takie różne rzeczy. Mam też pomysł na parę baz, bo przed tym jak oglądałam tą serię Mea, to już miałam plan, żeby sobie zrobić bazy, bo chcę mieć bazę na większości biomów, jakie istnieją w Minecrafcie. Wiadomo, że nie na wszystkich, bo są te główne biomy, które można wyróżnić po prostu z widzenia, ale tak ogólnie to w Minecrafcie na tej wersji jest chyba 35 biomów, bo ja tam też próbuję zrobić wszystkie osiągnięcia, jakie istnieją w Minecrafcie, więc dość dużo tego tam jest. Próbuję zjeść wszystkie jedzenia, tylko że nie mam ani marchewki, ani ziemniaka i nie mogę zrobić gulaszu, więc nie mogę zjeść jak na razie gulaszu. Tylko że tam się nawet liczy do zjedzenia wszystkich jedzeń. Jeżeli jesz pieczone mięso, to musisz też zjeść surowe mięso, żeby ci się policzyło jako jakby zjedzone dwa rodzaje mięsa, czy coś takiego. No, planuję zrobić właśnie te wszystkie osiągnięcia, jakie są na tej wersji. Nie wiem, czy mi to wyjdzie, znaczy, nie wiem, musi mi to wyjść. Tylko nie mam pomysłu, jakie nazwy dawać bazom, bo mam bazę pierwszą, którą no, stworzyłam jako pierwszą, no wiadomo, zwykła baza wypadowa, tak po prostu, żeby się schronić przed mobami. Zwykły kloc z drewna, a raczej z desek. Nic ciekawego, oprócz tego, że wszędzie dookoła mam biomy z kwiatami. Nie wiem, z 10 dookoła mam, więc <laughs> ostro tam jest. Tym bardziej, że ja potrzebuję tych kolorów, bo ja uwielbiam kolorową wełnę. Mam też plan zrobić sobie kolorowe szkło i kolorowy cement dla przykładu, jakbym sobie, nie wiem, coś budowała z tego cementu. No to mi się przyda i tak dużo kolorów. Tylko nie mogę znaleźć pustyni, bo jak byłam ostatnio na wyprawie, to patrzę, ogromny biom zimowy. No kurczę, ten biom miał z no, 500 kratek na jakoś, nie wiem, 2 czy 3 tysiące kratek, więc on był taki ogromny, że sobie postanowiłam w nim zrobić główną bazę. I tam będzie moja główna baza. Nie mam pomysłu na jej nazwę, ale mam pomysł na nazwę dla mojej tej bazy takiej malutkiej, tej mojej pierwszej bazy, no to mam dla niej nazwę... O, dobra, już pamiętam. Ta moja pierwsza baza to miała się nazywać Kwadraciak. Dlaczego kwadraciak? No bo jest tam zwykła kwadratowa baza. Bo tak szczerze, uczę się powoli budować, uczę się budować ładne budowle. Wychodzi mi to coraz lepiej, bo robię bez żadnych poradników. No bo wchodzisz na taki poradnik i tak o, albo znajdujesz za duży dom, bo ja nie lubię dużych domów w Minecrafcie. Wolę takie No, takie pomiędzy po prostu. Albo jak widzę już jakiś ładny domek, taki mniejszy, to on w środku jest jak jakiś mini domek, że tam się mieszkać w ogóle nie da. No i sobie postanowiłam sama się nauczyć budować i pierwszy test wybudowania mojego domu poszedł mi dobrze, bo jak na pierwszą taką budowlę, taką, która ma wyglądać ładnie, no to moim zdaniem poszło mi naprawdę dobrze. Tylko tak ogólnie to tylko przód jest tam rozbudowany, bo tam jest jakieś okienko i takie różne jakieś inne detale, a z tyłu i z boku to po prostu głównie liście dałam, bo już mi się nie chciało tam paprać z robieniem jakichś rzeczy na okna. No, ale myślę, że zrobię z przodu taki mały parapet, na którym dam sobie kwiatki. Bo mam tak dużo tych kwiatów, że po prostu wezmę sobie nimi, przystroję domek i jeszcze z zewnątrz domu będę dawać tam różne jakieś kwiaty i takie ozdoby, żeby to ładnie wyglądało. I ta moja druga baza będzie się chyba nazywała, nie wiem w sumie jak, nie mam pomysłu, bo to jest taki domek jakby drwala, bo tam będę miała po prostu taką sielankę, zwykły domek, obok będę miała jeszcze tartak i to tak naprawdę tyle na biomie zimowym. Będzie po prostu tam spokój, pójdę sobie tam, pójdę sobie tam i nic nie będzie dookoła. Po prostu taki spokój. Natomiast obok mam niedaleko taką ogromną polanę i na tej polanie zrobię sobie ogromną farmę pszenicy, która nie będzie automatyczna, i obok zrobię farmę buraków, ziemniaków i marchewek, ale ta farma już będzie automatyczna. No bo ziemniaków i marchewek potrzebuję dwa razy mniej niż pszenicy, no bo pszenica, nie wiem, dla przykładu dla jakichś ozdób może się przydać, no bo snopy siana dla przykładu nawet. Bo zresztą chlebek łatwo się robi, tylko że pszenica to jest roślina, która, nie licząc drzew, chodzi mi tutaj o rośliny jadalne, to pszenica chyba rośnie najdłużej. Nie wiem jak dynia i arbuz, ale z tych takich, wiecie, ziemniaków, buraki, no to akurat pszenica rośnie najdłużej. Bynajmniej z tego, co mi się udało zauważyć, bo prowadziłam po prostu obserwację na temat tego i tak wywnioskowałam. O, pełny zbiornik. Trzeba pojechać to odwieźć. No i miałam sprawdzić, gdzie się krowy hoduje. Zapomniałam w ogóle. Bo ja poza odcinkami, ja mam taką zasadę, że poza odcinkami nie chcę grać po prostu na świecie, który jest typowo pod odcinki. Bo ten świat jest typowo pod odcinki i po prostu nic nie robię z tym światem. Nic z nim nie robię poza odcinkami. Mam taką zasadę. Chyba że dla przykładu, jeżeli bym zrobiła tą serię ze świata 1.12.2 w Minecrafcie, no to myślę, że wtedy bym już robiła poza odcinkami, bo bez sensu byłoby nagrywać odcinki 3 dla przykładu, jak cały czas kopię kamień. Byłoby to bez sensu.
No bo mam zamiar w górach, przed chwilą wymyśliłam, że w górach będzie dobre miejsce na zbudowanie zamku, tylko że to będzie taki ogromny zamek, ogromny mur na, nie wiem, 1000 kratek, czy tam na 2000, nie no, na 1000 kratek. Nie wiem, czy nie przesadzam, ale to się okaże, ja na ile zrobię tak naprawdę. Ten mur będzie z kamienia tak na ogół, albo z cegieł kamiennych. Wątpię, że go zrobię z tego bagno, no. Wątpię, że go zrobię z cegieł tych takich z gliny, bo nie marzy mi się zbierać tony gliny, żeby zrobić po prostu zwykły mur, który będę musiała robić na bardzo dużo kratek. A takie te cegły, co się robi z kamienia, no to po prostu trzeba ten kamień przepalić na stone albo mieć kilof z silk touchem, no i po prostu się je przerabia. No łatwy jest crafting, bo trzeba mieć 4, tylko to trzeba było mieć po prostu 4 stone, jak to się nazywa? Po prostu kamień chyba to się nazywa, tak. 4 kamienie i z tego wychodzą 4 takie cegły szare. Więc to się opłaca robić, tylko najgorsze jest to przepalanie właśnie, bo trzeba dużo do tego węgla. Aktualnie kopię kopułę. Kopuła nawet duża, bo to ma 40 na 40, wysokość na 4. No to nie jest mała, ale to też no nie jest jakaś duża. Wręcz mogę stwierdzić, że to jest malutka kopuła. Jak ktoś stwierdza, że to jest duża kopuła, to niech sobie obejrzy odcinek Mea, chyba 90 któryś. To był chyba 5. sezon, czy tam 4. To dopiero była kopuła tam. Bo w coś zaraz wjadę. Tam będę miała swoją, jak to się nazywa? Tam się ten, trzyma rzeczy. Boże, zapominam słów. To się nazywa... No, magazyn, o. Tam będę miała po prostu magazyn. Myślę, że wykopię sobie ten magazyn bardziej na dół, żeby były takie tam pięterka. Bo myślę, że sobie zrobię tak, nie wiem, 2-3 piętra i przedzielę je szkłem. Będą ściany przedzielone szkłem, jak i również góra będzie Boże, jak i również piętra będą przedzielone szkłem. Dobra, ja się wezmę już do pracy, nie będę was zanudzać moim gadaniem o świecie, więc lecimy.
Na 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 ba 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 na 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 da na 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 da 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 na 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 ba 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 oh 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 na na. Siedzę wieczorem ogarnięty moją ciszą, oni nie słyszą, a ja tak jak w transie, te proste dźwięki mnie kuszą. Nade mną chmury wiszą, wszystko jest takie łatwe i paradoksalne. A zadowolony niosę radość dzisiaj wszędzie. Znowu się uśmiecham, wiem, że wszystko dobrze będzie. Zagubiony w tłumie, chcąc odnaleźć się w tym pędzie, buduję swoje życie na miłości fundamencie. Te chwile są z nami i nikt nie zabierze ich, dopóki my będziemy wciąż tacy sami. Z radością odkrywać każdy nowy dzień. To te chwile są z nami i nigdy nie zabierze nam już ich nikt. Nie zabierze nikt. Na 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 ba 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 na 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 da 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 da. Oni słuchają, lecz nie słyszą, między niebem a ciszą spotykamy siebie. Oni patrzą, lecz nie widzą, z twojej radości szydzą, przychodzą, kiedy są w potrzebie. Cisza wokół mnie, zapada zmrok, a ja nadal w nią wsłuchuję się. Serce swoim rytmem mocno upewnia mnie, że warto wierzyć w ludzi. Pamiętaj o tym, że nadzieja karmi, a nie tuczy. Do szczęścia otwarte drzwi, nie szukaj kluczy. Twój anioł chce twą wiarę obudzić.
Dobra, więc jestem z powrotem. Przewiozłam już całą pszenicę. Dostałam za to no jakoś około 5000 czy coś takiego. Jeszcze przyjechałam uzupełnić zasoby wody na moim sadzie, bo zostało już 0 tych zasobów, ale widzę, że już jutro będę mogła zbierać te jabłuszka. Pięknie sobie rosną i za to będzie no tak z 7000 z tego co pamiętam, więc naprawdę dużo.
Czekam, aż urosną, będzie można je wtedy zebrać, no i będzie wtedy git, tylko trzeba będzie je od nowa opryskać. Ale opryskanie to tam chwila, moment. Więc to by było na tyle w tym odcinku. Dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Zapraszam do następnych odcinków i zapraszam do wejścia na mój kanał. Dziękuję za obejrzenie, życzę miłego dnia lub wieczora i cześć!
Te chwile są z nami i nikt nie zabierze ich, dopóki my będziemy wciąż tacy sami, z radością odkrywać każdy nowy dzień. To te chwile są z nami i nigdy nie zabierze nam już ich nikt.